Nie sposób mówić o Powstaniu Warszawskim, pomijając rolę kobiet w powstańczej armii. Kobiety były przede wszystkim łączniczkami i sanitariuszkami, ale pełniły także inne ważne i odpowiedzialne funkcje. Między innymi prowadziły gospody żołnierskie i kuchnie, gasiły pożary, budowały barykady, pracowały w rusznikarniach, odkopywały ludzi spod gruzów. Zdarzało się również, że walczyły z bronią w ręku. Wszystkie one z niespotykaną determinacją walczyły o wolność, o rodzinę i bliskich, o dom i o swoje ukochane miasto. Posłuchajcie wspomnień Barbary Bobrownickiej-Fricze, pseudonim Oleńka, Baśka Wilta, jednej z sanitariuszek, starszej sierżant Armii Krajowej i więźniarki obozu jenieckiego Oberlangen. W momencie wybuchu powstania miała 22 lata. Brała udział w walkach na Starym Mieście i w Śródmieściu. Zmarła w 2015 roku.
Dostałam patrol. Wszystkie sanitariuszki starsze ode mnie. Powyżej 30 lat. Pierwsze samoloty nad Starówką. Pierwsze bomby. Sanitariuszki! Jesteśmy na miejscu. Nosze, prędko! Kurz, dym, tłum ludzi, rozpacz, krzyki. Trzymać się razem. Nie wolno się zgubić. Zawalony dom, pod gruzami zasypani. Nikt się nie spodziewał. Zrozpaczeni ludzie biegają, tłoczą się, nie dają pracować. Pod gruzami ich dzieci, żony, mężowie, całe rodziny. Musimy być bezwzględne wobec nieszczęśliwych. Inaczej nie damy sobie rady.
Czuję, że dzieje się ze mną coś dziwnego. Nie wolno dać się pokonać rozpaczy tych nieszczęśników. Uspokajam ich, poję walerianą, tłumaczę. Nowa, nieznana jeszcze forma walki, przede wszystkim z samym sobą. Tylko w ten sposób mogę przyspieszyć ratunek. Nasi i cywile odkopują zasypanych. Prędzej, prędzej! Czy są jeszcze zasypani? Czy słychać jęki? Boże, jak to wszystko wolno idzie! Choć ręce ludzkie w gorączce, choć przyspieszone oddechy, zlane potem twarze odrzucających cegły, deski, całe złomy muru. Co jakiś czas wydobywają ludzi pokrytych pyłem. Najczęściej nieprzytomnych. Szukamy oznak życia, delikatnych oddechów, cichego tętna. Każdej iskierki, która pozwoli ratować człowieka. Najstraszniejszy jest los dzieci. Te maleńkie, skrwawione ciałka. No i wzięli się za starówkę. Sumienie trochę mniej mi dokucza, bo czasu też mniej na rozpamiętywanie. Marysia nadal nie wraca. Niepokoję się o nią. Nie znała strachu. Dokąd ją to zaprowadzi? Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak pięknie gra. Coraz mniej śpiewu na naszym punkcie. Tu się dopiero zaczęło. Tu się trzeba dogadać ze sobą. Mam to już za sobą. Wszystko staje się oczywiste. Jaki maleńki jest człowiek obok walącej się ściany. Jak bezbronny, rozdarty dom. Jestem na Brzozowej 2/4. To teraz mój teren działania. Niemcy bombardują coraz częściej. Uwzięli się na rynek.
Sanitariat przenosi się na ulicę Kilińskiego. Znowu strach. Ogarnia mnie złość. Czy ja nim, czy on mną będzie rządził? Staję do raportu. Proszę o pozostawienie mnie z oddziałem. Zimne, lodowate oczy komendantki. Dotychczas byłam jej pupilką. Tłumaczę, że to za daleko, że w razie krwotoku tętniczego mogę nie zdążyć na czas. W miarę gdy mówię, gdzieś podziewa się mój strach. Każe czekać mi na odpowiedź. Biegnę do jej zwierzchniczki. Dostaję pozwolenie na wszystko, o co proszę. Wśród chłopców niepokój. Byli pewni swoich sanitariuszek. Co będzie z rannymi? Kto ich opatrzy? Czy wzywać patrole z końca świata? Oznajmiam im, że zostaję. Naprawdę się cieszą. Jestem szczęśliwa.